Cześć, witajcie. Mm, Witam was w takim krótkim dosyć filmie. Yy, mamy szesnastego grudnia, czyli ostatni tydzień do szkoły przed przerwą świąteczną i później yy, za tydzień, za dwa tygodnie już święta są, także ten tydzień minie wam od szkoły, także ja zaraz do pracy idę, więc yy, ja już do szkoły nie muszę, więc mm, sami rozumiecie. Chciałbym wam złożyć teraz, y, wiem, że składałem już na Andrzejki, y, złożyć wam najserdeczniejsze życzenia z okazji Wesołego Bożego Narodzenia, abyście ten czas spędzili wspólnie z rodziną, żebyście mieli wszystko, co potrzebujecie, czego tam sobie zapragniecie i inne takie rzeczy, wiecie. Chciałbym was też zaprosić serdecznie na mojego fanpage'a Mister M. Link podam w opisie. Także myślę, że wam wystarczy taki krótki materiał. Na razie filmów nie wrzucę, abyście mogli sobie spędzić czas z rodziną. Póki mogę, to wrzuciłem. Także trzymajcie się serdecznie. Pozdrowienia, abyście ten czas spędzili z gronem rodziny, w ciepłu, w ciepłu rodzinnym, zwłaszcza że teraz y, na dworze jest zimno. Także dziękuję wam bardzo serdecznie, że spędziliśmy ten czas, y, jaki tutaj właśnie przez ten krótki okres spędziliśmy. Mam nadzieję, że będę mógł wam po, po świętach pokazać mój pokój. Także wesołego alleluja i do przodu. <laughs> Oczywiście nie jest to związane ze świętami, bo to jest Wielkanocą. Także wesołych świąt, szczęśliwych, aby się wasze marzenia spełniły. Także ho, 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 do zobaczenia po świętach.
Ah, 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 yo, yo, yo. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Bye bye, Santa.